Cześć, witajcie, z tej strony ja, Mikalo, witam was w kolejnym nietypowym odcinku, a dzisiaj jest ze mną...
Hejka, z tej strony Błażej.
E, tak, dzisiaj jest właśnie nietypowo, dzisiaj bardziej jest w masce, czapce, przy okularach. Może to wszystko tam zobaczycie, ale tam nic, nic poza tym. Ale powiedz, co chcesz powiedzieć, kiedy pokazujesz twarz.
Więc tak, jeśli chcecie, abym zdjął tą czapkę, okulary plus tą chustę, wbijajcie na moim kanale pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Im szybciej, tym lepiej, oczywiście dla was. I wtedy ja to zdejmuję i zobaczycie moją twarz, zobaczycie fajne filmiki ze mną, z Mikołajem.
Dobrze, a dzisiaj robimy sobie pizza challenge, mamy tutaj pizzę, takie jakby nie, mało przygotowane i to będzie słodka pizza challenge. Mamy tutaj właśnie takie jakby w tych torebkach mamy takie słodycze i po prostu będziemy kłaść na pizzę, losować numerki na takim właśnie
Tak. Byłem w sklepie i wybrałem y, czternaście, no plus sto, plus tym szesnaście rzeczy. Tutaj mamy je osobno, ponieważ to one są jakby bazą, jakby sos, sosem naszym.
sosem. Tak. E, no dobrze, zagramy sobie papier, kamień, nożyce, po prostu będziemy mogli te, te sobie wybrać właśnie te rzeczy, ale najpierw zostawcie łapkę w górę i wymyślajcie pomysły na następne jakieś wyzwanie, jakieś challenge albo jakieś filmy z kamerką, bo będzie naprawdę bardzo fajnie, więc łapka w górę.
No teraz jest y, możliwość taka, o.
Tak, łapka w górę, subik na kanale.
Subik ten tutaj.
No, nie będzie chyba intra, bo nie ma sensu.
Nie?
Nie, nie.
<laughs> To nie.
Dobra, to...
E, bez intra.
No, więc musimy teraz zagrać papier, kamień, nożyce i potem mamy sobie po prostu wybrać sos naszą bazę.
Do trzech.
Tak, dobra, więc...
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Jeden, zero.
O nie.
Raz, dwa, trzy. Dwa, zero.
Nie.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Trzy, zero! <laughs> Yo!
Do... O...
Yo!
No fajnie, dobra, więc wybierasz sobie co chcesz.
To ja sobie wezmę Jogobellę.
Uff, ja chciałem na dnie, więc cieszę się.
Ale wiecie co, bo jednak chciałem Jogobellę, serio. Z owocami. A ty co? A, do dodania.
Yy, Danio truskawka, więc fajnie, dobra.
Truskawka. Otwieramy.
Dobra.
O, nieźle.
Ja tu muszę...
Ile tego?
Nie wiem, no tyle, żeby było.
Sosik.
Sosik musimy roz...
Smarujemy, smarujemy.
Ale ładna. Ładnie, ładnie.
Mmm. A ciekawe, czy to będzie jadalna taka pizza.
Mm. Ciekawe, ciekawe.
Ej, jeśli chcielibyście, to możemy zrobić na drugi raz pizzę z innych produktów. Teraz to jest taka słodka pizza. Same słodycze, co nie?
Mhm, racja. I patrzcie, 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 patrzcie. No chyba mi się wydaje, że tyle może być, chociaż jest troszeczkę. Tak tyci.
Żeby to się po prostu nie, nie pływało w tym. Dobra, mamy to już za sobą, to sobie to odłożymy.
Tak, odłożymy sobie. No i mamy tutaj właśnie nasze otwieranie, czyli tu będziemy właśnie losować numerki. Mamy od jeden do trzynastu, bo nie mówiłem tego.
To pierwszy.
A, no to mam nowo papier, kamień, nożyce.
Raz, dwa, trzy. Dobra, ja wygrałem, do, do jednego było.
No to ty...
Ej, no ja wygrałem cztery zero.
Dobra, zamykaj oczy, zamykaj oczy.
Poszło.
O, uwaga, proszę bardzo, bierz sobie, proszę. To, y, tutaj, tutaj. Jedno, tylko jedno.
Jest jedno.
Tak, jedno jest, więc uwaga, sprawdzamy, co wylosujesz. Uwaga, wiekopomna chwila, czy coś będzie słabego? Chyba to jest...
Coś fajnego, mam nadzieję. Jest to dwa czy Z.
To jest dwa.
<laughs> Nie no, Z nie, bo tutaj są tylko same liczby.
Dwa. Więc dwa to masz tutaj. Jestem ciekaw, czy ty będziesz miał.
Ej, no i blisko mnie. Thank you.
Mhm. Uwaga, sprawdzamy.
O Jezu, dobra, na początek. Oto mam żelki.
No, no to masz żelki, no to fajnie.
To. Mam żelki. Jak one mi się rozpuszczą w piekarniku, no to może być niewesoło.
Dobra.
Nie wiem, co się z nimi stanie, chyba się po prostu rozpuszczą. Okej, ja sobie tutaj dam ile tego?
No jak tam chcesz. Ja losuję następne w tym czasie.
O, Rajusiu. O, Rajusiu. Spadł mi na podłogę. Hmm. Nie no, chyba tyle starczy. Niech tak będzie.
O, ładną pizzę. Mam teraz numer dziesięć. Numer dziesięć mam. A dziesiątka jest tu, uwaga.
No.
O, no.
O, <laughs> od razu takie coś na początek.
Jeżynki. Jeżynki, więc odpakujemy sobie.
Ej, no powiem ci, że tego to ja bym nie chciał, bo są duże one te ciastka i musisz przynajmniej dwa wziąć.
Nie, to są małe ciastka.
Tak?
Malutkie. Jedno na środku.
I teraz co? I teraz co? <laughs> Chyba, że...
Dobra. Dam, damy sobie.
Nie! Nie gadaj! Nie gadaj! Nie gadaj!
Rozwala.
Ile on tego weźmie? Nie! Starczy, nie!
A nie? To musi być symetrycznie.
Serio? No dobra, okej. Twoja pizza.
W sumie... A w sumie przecież...
Aha, gitara.
Dobra, symetrycznie jest, dobra. Wylosuj kolejną rzecz.
Moja rzecz to będzie...
A moja...
Uwaga.
A moja...
Ja mam te siedem?
Tak.
O Jezu, dobra.
A ja mam pięć. Siódemka jest tutaj. A piątka jest tutaj.
Okej.
Ja mam Seven Daysa.
Aha.
Wow.
E, to są te.
Co, to, to fajne masz nawet w sumie.
Belwity po prostu. E, ile muszę użyć?
Nie wiem, no ile chcesz, no dwa bynajmniej.
Byleby użyć.
Ja tu mam rogalika, nie fajnie.
E, chwilowo nam się skończyło nagranie, ale pokaż, jak tu położyłeś to.
No położyłem to tak.
Po prostu miał Seven Daysa, jeden i drugi, a ja teraz muszę położyć tą belwitę.
Takie dwa Seven Daysy. Tak, połóż.
A przy okazji, y, jeszcze mówiąc o tym rogalu, no to pozdrawiam rogala, wie, wie o kogo chodzi.
No.
<laughs> Ej, jakby to tak ładnie pokruszę sobie to. Jedno starczy mi się wydaje, o. Bo jeszcze będzie sporo tego. Jeden.
A ja mam dwanaście, więc ja wybieram dwunastkę.
Jeden, o nie. Ej, no dobre mam. Uwaga. Tym, tym, tym.
Oreo ty masz.
Oreo.
Hmm. A ja mam lubicie, jadą, jadą misie.
Ja mam y, Oreo Crispy, takie wziąłem.
Jedenaście.
Nie wiem, czy to jest fajne. Za cienkie.
Dobre to jest.
No dobra, ma być pięknie.
Jak to jest przekręć? O, sobie przekręcę. I to gdzieś tam tutaj.
O, uwaga, będę kryminalistą. Jest to głowa misia i głowa misia będzie na środku. Jestem zły, nie?
O nie.
Jestem podły. Głowa misia. Okrutny Mikalo. A to sobie wezmę, w ogóle to będziemy potem jeść, więc fajnie.
Pozdro.
Ale mamy syf na podłodze, uchu, nie myśli.
Nie no, nieźle. Ja sobie dam dwa Oreo, dobra?
No. Okej.
Żeby nie było też za dużo. I sobie to tak ładnie podziubam.
Dobra.
I na razie wygląda to jeszcze apetycznie, ale jest dopiero te trzy rzeczy, nie?
Okej, dobra. Mi się wydaje, że ta pizza jak ona będzie dobra, mi się wydaje, bo patrz. Tu się rozleje ta czekolada tutaj, się rozleje tu, tu się rozleje tu, tu się rozleje wokół, tu się rozleje wokół.
Taki plan masz?
No taka czekoladowa pizza. Do, do do, dobra. To...
Teraz czwartą rzecz.
Dobra, ja losuję.
Losujemy.
Ehm, dobra, ja wylosowałem, teraz ty wylosuj.
Ej, mi się wydaje, że na razie moja jest lepsza, nie? Bo ty masz takie duże wszystko, ja mam takie...
No.
Ej, ja mam małe.
No.
A ty masz wszystko dużo losujesz.
Dobra, ja mam... To jest czternaście, myślałem, że to jest trzy.
Ja mam trzy.
Aha, co, ale fajnie, powiedziałem o trzy, a ty masz trzy.
Lol, ej, serio, ale super.
czternaście. A ty masz farta.
Kinder czekolada!
Uuu, ja też mam, bo mam biskopty, więc mam malutkie kawałki. Znaczy nie, nie zrobię małych kawałków, bo...
O ja, i od kiedy jest nowy dzieciak na Kinder czekoladce?
No, od dawna.
<laughs> Dopiero teraz zauważyłem. Pozdrawiam. O nie, roztopiło się! O nie, no dobra, tak się roztopi w piekarniku.
Dobra, trudno, zrobię tak.
Okej, mamy tutaj, tu. Ile tego? Chyba jedno starczy.
Ja dam dwa. Ja chyba wszystko jest tak, że tego nie mogę dać na pół, nie zrobię tego na pół, więc zrobiłem tak jakby dziury.
Okej.
Dziury zrobiłem w tym.
Zobaczcie, moja wygląda nawet, nawet mi się wydaje na ten moment. Nie jest zła, jeszcze jest chyba jadalna.
Moja też jest niezła.
Zobaczymy, jak będzie to pod wpływem temperatury się wszystko roztapiało i wtedy już może nie być jadalna.
Dobra, więc losujmy kolejną rzecz. Losuj.
Okej, następna rzecz, moja to jest numer... O, trzynaście. Pechowa trzynastka?
A ja sześć.
Zobaczymy, czy pechowa trzynastka.
No. Batonik.
Uwaga. Aha, dobra. Teraz są one ciasteczka. To są, jak one się nazywały?
Hity.
Hity.
Hit, hit.
Dobra, więc ja sobie tak samo, bo nie, bo nie chcę ubaskać rąk, po prostu pokruszę w ten sposób.
No.
O, Rajusiu, ale piękna pizza będzie.
No piękna, patrz jak ja, ej, patrz jak robię, ja fashion. Robię fashion, fashion. Formalnie.
No, jak to będzie?
No spoko, takie kawałki robię, jakby princeski.
Ale nie, twoja jest taka duża, ej, princesa jest duża. Mikołaja, zobacz, jakie masz duże ciastka, a ja?
Tyle wystarczy chyba.
Ja mam takie małe właśnie.
Jakiś lubisz, tutaj jest rogal, tam są jeżyki, a ja mam właśnie takie... Kurczę, no porównanie.
Hmm.
Tu, a tutaj. Dziwne, co nie? A moja mi się wydaje, że jest ładniejsza na ten moment. Nie wiem, jak wy sądzicie, ale ja tak sądzę.
Hmm. No tylko, że jeżeli masz takie właśnie pomieszane, to wszystko się rozwali, to się pomiesza z tym, to się pomiesza z tym, żelki.
No. I będzie taka jedna kupa?
Kupa. Tak.
O ja.
Więc też nie fajnie, a mam wszystko połączone, ale w sumie też się wszystko rozleje.
Zobaczymy.
Ale nie mam żelków! Jakby mnie trafił...
Ej!
Ej, modlę się, żeby mnie trafił... Nie, chyba są tylko jedne żelki. Nie, dwa.
<laughs> Nie, jeszcze jedne są.
O nie traf... Obym nie trafił żelki, bo jak trafię żelki, to zepsuję sobie pizzę.
Proszę, ja nie chcę żelków.
No ty, bo ty sobie możesz żelki, bo ty masz już żelki, no to co?
O Jezu, no dobra.
Dobra, więc losujemy dalej.
Okej. Dobra, możemy kolejne losować.
Dobra, więc losuj sobie.
Uwaga.
Uwaga.
Które to będzie?
Dobra, uwaga, losuję. Sprawdzamy.
Osiem!
Osiem. A ja mam...
Uwaga.
Ja mam cztery.
Oho, dobra, była Kinder czekolada, to teraz będzie Kinder Bueno.
Nie.
Kolejne duże, ej, nie, ty masz ostatni broń, Mikołaj.
No bo ja mam duże.
A ja mam takie same tyci tyci. No tak samo jedną sztukę sobie weźmiemy.
Ej, a może ja tu na środku postawię jedno ciastko, tylko musiałbym to jakoś...
O, Jezu, to będzie dobre. Nie, całe ciastko chcesz po środku postawić? Jak chcesz, to sobie to zrób jakoś. Naprawdę to jest dziwne, jak to wyszło to losowanie nam.
Mhm. Ale to ciastko jest dobre, bo ciastko jest bardzo dobre, więc losujemy ostatnie rzeczy.
Ostatnie.
Ale to jeszcze... Wywal. Więc uwaga, ty bierz sobie, no ja sobie wezmę ostatnią rzecz.
Okej. Lecimy. Bo ogólnie było siedem rzeczy. I jedną z tych sosików.
Jest!
sześć. jedenaście, a ja mam sześć.
Nie.
<laughs> Jednak.
No ale dobra, nie muszę tak dużo.
A ja... Ej, ja mam tą czekoladę prawie.
Ej, patrz, ja bym jakbym to wziął, wziął tutaj, to bym miał wszystkie duże. Dobra.
Aha.
Lubicie żelki? Łapka w górę. Taki...
Lubicie słodycze? Łapka w górę. Ej, powiedzcie, ej, chyba każdy lubi słodycze, a więc tutaj zostawiamy każdy, każdy, każdy zostawia łapkę w górę. Bijemy dziesięć tysięcy?
Nie dają rady.
<laughs> Wiem, chyba by poniosło, ale tak myślałem, że a czemu by tak nie powiedzieć? Why not, why not? O Jezu, to będzie chyba jadalne.
Dobra, wezmę te kropkowe żelki. Kropkowy żelek będzie...
Dwa.
Yy, musimy jeszcze wstawić kropeczki.
Dobra.
Czekaj, jeszcze dwie.
Ja już będę miał.
Dobra. Dobra, więc mamy nasze pizze skończone. Tak się one prezentują. Po, pochyl, pochyl. Tak się właśnie prezentują pizze.
Damy do piekarnika. Zobaczymy, jak to się roztopi. Nie wiem na ile minut. Ile myślisz? Damy na sześć minut.
Sześć. No ja mam tutaj właśnie waf, princeskę, rogalka.
Dobra.
No, no wszystko tak naprawdę. Spoko. Więc idziemy wkładać to, idziemy wkładać to do piekarnika.
Piękna pizza. Jasne.
Boję się, boję się.
Okej.
Ja już się boję.
Dobra, jeden.
Więc się roztapia.
I to.
I to.
Moje mniej będzie. No to...
Pozdrawiamy.
Mm, już to się roztapia i widzę to.
Która jest godzina?
Chociaż jest dwudziesta pierwsza dwadzieścia dwa, czyli do dwudziestej pierwszej trzydzieści może przed.
Pokaż. Nie no coś ty nie, to będzie masakra. A po prostu zobaczymy, aż to się roztopi, bo ciasto już jest w ogóle miękkie całkowicie.
Dobra, bo robimy timelapsa chyba, nie?
No.
Dobra, to timelapse. Dobra, no tak, wyciągaj.
Co już? Dobra, to ja już wyłączam. Było to około dziesięć minut, równo dziesięć minut, bo było dwadzieścia trzy, jak zaczynaliśmy.
dziesięć minut.
Aha.
Co?
Mięciutkie.
Bardzo? Pizza miękka?
Bar, no.
Wow.
O, Rajusie, dobra.
Ale pachnie dobrze.
Dobrze pachnie. I moja?
Ta, no i twoja pizza.
Myślałem, że będzie gorsza.
O, ładnie wygląda, naprawdę, bardzo przyzwoicie.
Ładne, mi się wydaje, że te pizze... Nie, mi się wydaje, że nawet będą jadalne i będziemy mieli kolacyjkę. Trochę bardzo kaloryczną, ale jak najbardziej jadalne.
Nie, moim zdaniem nie jest to takie kaloryczne, bo to jest, są różne kawałki. Znaczy moja nie jest jakoś tak bardzo.
Małe kawałki, właśnie, ile może to mieć kalorii?
czterysta?
czterysta, no może mieć tyle.
No, albo prawie pięćset.
Czyli taka jakby paczka chipsów sto pięćdziesięciogramowa.
No.
Można by rzec.
No dobra, więc czekajmy, aż to ostygnie.
No. Mamy tutaj nasze pizze. Mikołaja trochę się zrobiło twarde. Ten rogal plus jakaś ta główka, co oberwał niestety misiowi biednemu. Co ty sadysto?
Nic, no i dobra, musimy to przekroić, więc...
Ja sobie na talerz wezm-, wezmę i zobaczcie, mój wygląda to w ten sposób, a twój na talerzu? Kogo lepsze?
Moje. Moje. Hmm.
No.
Dobra, to jemy.
To uwaga, spróbujemy. Ja musiałem trochę inaczej sobie to założyć, bo bym nie mógł sobie tego spróbować. To próbujemy. Hmm. O, o, ale słodkie. Ale się rozpuściła ta galaretka. Ach, Mikołaj, nie wiem, moje chyba nawet takie spoko wyszło. Ja Mikołaja nawet nie próbuję, nie chcę. Nie wygląda apetycznie w ogóle. Moja to jeszcze. Ale Mikołaja to duże kawałki czekolady tutaj jeżyków, delicji. To to nie wygląda dobrze według mnie.
No to dziękuję wam bardzo za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak tak, to zostawcie łapki w górę oraz suby na kanale moim jak najbardziej.
Suby.
Ja nie przerywaj mi. I do zobaczenia i trzymajcie się i cześć!
Sorry. Pa.
<coughs> Pa.